Szymon Wydra w piątkowy wieczór zaprezentuje się lokalnej publiczności w muszli koncertowej, która mieści się w parku imienia Tadeusza Kościuszki w Radomiu.
Szymon Wydra akustycznie w duecie z Zbyszkiem Suskim zaprezentuje swoje największe przeboje, mniej znane piosenki, które dopiero teraz powstają również.
Wydra to jeden z najpopularniejszych wokalistów pochodzących z Radomia. Motorem napędowym jego kariery był udział w pierwszej edycji programu Idol. Do jego najpopularniejszych utworów należą takie kawałki jak Płyń, Teraz wiem, Życie jak poemat czy Jak ja jej to powiem.
Jedna z największych gwiazd radomskich, jeśli chodzi o tak zwany show biznes, ale mówiąc szczerze, nie mamy zbyt wielu okazji do słuchania go na żywo. I nagle taka okazja się pojawia i to w tej dobie pandemicznej.
Wszystko odbędzie się rzecz jasna zgodnie z obowiązującym reżimem sanitarnym. Liczba miejsc jest ograniczona, a wszystkie ławki zostaną wcześniej zdezynfekowane.
Teren będzie wygrodzony, ilość miejsc siedzących lekko ograniczona, ale bądźmy dobrej myśli, że wszyscy zainteresowani tym miejscem siedzącym się tutaj zmieszczą.
Recital artystyczny Szymona Wydry rozpocznie się w piątek równo o godzinie dziewiętnastej.